Ukończyła Pani y, dziennikarstwo i komunikację społeczną na Uniwersytecie Jagiellońskim, ale też filmoznawstwo na Uniwersytecie Śląskim. Która z tych dróg bardziej przydała się w Pani życiu zawodowym?
No i teraz mogłam powiedzieć przekornie, że żadna, bo dziennikarstwo to jest coś, czego nie można się nauczyć. Ja uważam, że dziennikarstwo się ma w sobie i jak rozmawialiśmy przed chwilą, trzeba być po prostu empatycznym, wrażliwym człowiekiem i lubić ludzi, żeby być dobrym dziennikarzem. Ale jak powiedziałam ci też wcześniej, trzeba mieć jakąś wiedzę, więc filmoznawstwo, wiedza o dziennikarstwie, wiedza ogólnie o życiu i filozofia, i historia jest potrzebna w tym zawodzie, bo nie możesz się obracać w kręgu ludzi i nie wiedzieć, o czym mówisz, więc absolutnie wiedza jest potrzebna, ale to coś, czego nie można się nauczyć, jest podstawą. Intuicja, o, dobra intuicja.
A dlaczego właśnie tematyka y, osób niepełnosprawnych, y, w końcu polityka, y, celebryci, to tak powiedzmy sobie szczerze, chyba bardziej opłacalny biznes. Dlaczego Pani stwierdziła, że w tą stronę Pani pójdzie ze swoimi reportażami?
I tu dochodzimy do tego, o czym też rozmawialiśmy, że dziennikarstwo dla mnie to jest pasja i misja przede wszystkim. Nigdy nie patrzyłam na ten zawód w kontekście tego, na czym można lepiej zarobić. Nie da się tak, że może się da, ale ja, ja nie idę tą drogą nigdy. To też nie było takie oczywiste, że od razu się pojawiła ta tematyka. Ja też robię bardzo różne rzeczy. To nie jest tak, że zajmuję się tylko i wyłącznie tą tematyką, ale pokazywanie, rozmawianie, przebywanie z osobami z niepełnosprawnością, które czegoś dostały mniej w życiu, a mają dużo więcej radości życia, daje mi po prostu tak wiele, że nie wyobrażam sobie zamienić tego na coś innego. Nawet robiąc inne rzeczy, ciągle mam poczucie tego, że jednak pokazując te piękne historie ludzkie, robię coś ważnego. To jest coś, co mnie ubogaca w środku i to jest nieprzeliczalne na żadne pieniądze, tego się nie da e, zmierzyć. Niech inni robią to, co robią. Są ważne tematy. E, Dziennikarze, którzy tropią afery, dziennikarze zajmujący się polityką. To jest wszystko bardzo ważne. Ale ja postanowiłam iść tą drogą pokazywania pięknych ludzkich historii, odkrywania bohaterów, o których może nikt inny by nie chciał opowiedzieć. I to mi naprawdę daje frajdę.
Właśnie teraz zahaczę o y, tych bohaterów. W jaki sposób znajduje Pani swoich bohaterów? Czy zdarza się tak, że niektóre osoby podchodzą do Pani i proponują taki temat? W ogóle zdarzyło się Pani kiedyś odmówić zrobienia jakiegoś tematu?
Wiesz co, różnie to bywa. Ja wychodzę z założenia, że bohater jest mi w jakiś sposób przeznaczony. Bardzo często mam tak, że spotykając kogoś, czuję coś w rodzaju, nie wiem, czy wierzysz w miłość od pierwszego wejrzenia. A ja wierzę w miłość do bohatera od pierwszego wejrzenia, albo inaczej, w coś takiego, że ja od pierwszego wejrzenia wiem, że ja chcę o tej osobie opowiedzieć historię. Tak było z wieloma moimi bohaterami, tak było też z bohaterami filmu, który dzisiaj będziecie mieli Państwo okazję obejrzeć, czyli Jeden dzień dłużej. No, bo Po patrzeniu chwilę na nich, po krótkiej rozmowie wiedziałam, że to jest, że to są ludzie, o których po prostu chcę opowiedzieć. Bohaterowie zjawiają się na mojej drodze życia. Wiesz, ja nie szukam, po prostu nie szukam, tylko czekam na to, aż los ześle mi e, takiego bohatera, który jest w jakiś sposób mi przeznaczony. Znaczy ja powinnam przez pryzmat mojej osobowości opowiedzieć o tym bohaterze. Bo też nie każdy chce, żeby, właściwie większość osób z niepełnosprawnością nie chce, żeby opowiadać o nich z litością, żeby litować, jacy jesteście biedni.
Mhm.
Nie, oni nie są biedni, oni są wspaniali, oni po prostu mają trudniej w życiu i muszą wymyśleć sposoby, jak sobie poradzić bez czegoś, jak sobie poradzić bez rąk, jak sobie poradzić, jeżeli się ma, jeżeli się nie widzi, jeżeli się nie słyszy albo ma się inną niepełnosprawność. I za to dużo bardziej kochają życie.
W wielu pani filmach y, przewija się y, pan Stanisław Kmiecik. Y, czy to już jest u pani przyjaźń z, z, z panem Stanisławem?
Tak, myślę, że tak. To jest bardzo... Przyjaźń to jest w ogóle duże słowo, ale to jest bardzo dobra relacja. Myślę, że można ją nazwać przyjaźnią nie tylko ze Stanisławem, ale z jego żoną, Moniką. Ten film tworzyłam dwa lata. To była opowieść o dużym malarzu, Stanisławie, dużym w sensie dorosłym człowieku, który urodził się bez rąk, i małym chłopcu, który wtedy, kiedy kręciliśmy film, miał trzy lata. Też piękna historia, ponieważ to jest film o przyjaźni, o ludziach, którzy zupełnie się nie znali. Ten mały urodził się w Warszawie, Stanisław mieszka w Krakowie. Przypadkowo mają to samo imię, więc film dla Stasia jest filmem, w którym Stanisław uczy małego Stasia, jak żyć. A później jakby ja nie potrafię zostawić bohatera. To nie jest tak, że zostawiasz bohatera, robisz o nim reportaż, zapominasz. To się tak nie da. Jak wchodzisz w czyjeś życie, to po prostu jesteś z tymi bohaterami już długo, a że Monika i Stanisław robią mnóstwo wspaniałych rzeczy, dużo robią charytatywnie, zorganizowali nawet zjazd wszystkich osób bezręcznych w Polsce. No jeszcze nie wszystkich, bo ciągle to się, myślę, powiększa i te osoby się będą zgłaszać. No więc towarzyszę im w tych działaniach. Towarzyszę ich, poznaję poprzez ich innych bohaterów. Opowiedziałam o Martynce, która też urodziła się, może nie całkiem bez rąk, ale z króciutkimi rączkami, która jest najmłodszą w Polsce w ogóle stypendystką Związku Osób Malujących Ustami i Nogami. Wspaniała dziewczynka. Dzięki Monice i Stanisławowi poznałam bardzo wielu innych bohaterów. I to, widzisz, to jest też odpowiedź na twoje poprzednie pytanie. To się tak dzieje, że jeden bohater ma gdzieś tam drugiego, ja go poznaję i nagle się okazuje, że to jest kolejny temat na kolejny film czy reportaż.
Właśnie pani wspomniała, y, film dla Stasia powstawał trzy lata, dobrze pamiętam?
Tak, dwa, trzy lata, to był taki proces.
No właśnie, A jak wygląda ten proces twórczy krótszych pani reportaży? Ile czasu zajmuje pani na poznanie bohatera, dotarcie do niego, a potem sam plan zdjęciowy?
No i tutaj dochodzimy do sedna sprawy, czym tak naprawdę powinno być dziennikarstwo, czyli trochę bycie psychologiem jest potrzebne. To znaczy, jeżeli masz dwa dni na zrobienie reportażu, na opowiedzenie historii przez dwa dni i naprawdę musisz zrobić sporo scen, sporo rozmów, a kluczowe, jak wiemy, dla rozmowy jest to, żeby bohater ci zaufał, żeby otworzyć jego serce, zaufanie, żeby powiedział ci, żeby dał ci wstęp do twojego życia, po prostu. Wejście do jego świata nie jest proste, więc przez tą pierwszą chwilę trzeba spróbować zyskać to zaufanie. Od razu nie zaczyna się zdjęć, tylko trzeba usiąść, porozmawiać, napić się kawy, herbaty, ale przede wszystkim bohater musi wiedzieć, że ty chcesz naprawdę posłuchać tej historii. Że to nie jest tak, że przyjechałaś nagrać kolejny reportaż i gdzieś tam to odhaczysz, to nie jest twoja praca. Właśnie, to się nie uda jako praca. Teraz tak pomyślałam o tym, że to się by nie udało, jakbym to traktowała tylko jako pracę. Ja naprawdę chcę poznać tych ludzi, naprawdę chcę o nich opowiedzieć i naprawdę chcę pokazać światu wspaniałe strony i to, w jaki sposób oni czerpią z życia inaczej. Bo czasem to jest tak, że są to osoby na przykład całkowicie sparaliżowane i oni muszą znaleźć sposób, żeby cieszyć się tymi pięknymi chwilami inaczej niż my. No nie pójdą, nie, nie, nie pójdą na spacer, nie poskaczą, nie wiem, nie skoczą na bungee, chociaż niesamowite historie się zdarzają z osobami z niepełnosprawnością, które właśnie latają, fruwają, robią to, co mogą, ale czasem to się nie da, więc trzeba wymyśleć, w jaki sposób cieszyć się życiem. I tutaj wchodzą też w grę relacje. Właśnie to, że mogą być z drugim człowiekiem, mogą być przyjacielami, mogą być partnerami. To jest bardzo ważne.
Ma pani jakiś autorytet w swoim życiu zawodowym, który gdzieś tam pani wskazuje drogę, jak ten reportaż powinien wyglądać?
Wiesz, nawet nie. Ja oczywiście znam i szanuję bardzo wielu reportażystów, ale jakby nigdy nie wzorowałam się na kimś. Znaczy cały czas szukam swojego warsztatu, szukam swojego własnego języka, w którym opowiadam reportaże. Chciałabym, żeby to był jakby jednak język mój, charakterystyczny dla mnie, rozpoznawalny. Ostatnio parę tygodni temu dostałam nagrodę za optymizm, jako optymistka dekady, więc myślę, że gdzieś ten optymizm jest moim znakiem rozpoznawczym, że jednak w tych moich filmach czy reportażach to widać. Ludzie wychodzą z filmu z uśmiechem, mimo że to jest film o smutnych rzeczach. Nawet kiedyś w kuluarach przed, na którymś festiwalu usłyszałam, że nie, nie pójdziemy na ten film, na pewno jest smutny, bo jest o osobach chorych. Ja to słyszałam gdzieś tam i sobie pomyślałam, kurczę, może jednak pójdźcie. No i poszli, wyszli z uśmiechem. I to był chyba największy sukces.
A który to był film?
Wiesz co, to chyba był film dla Stasia.
Krzysztof Kieślowski, na początku reportażysta, ale potem zrezygnował z tej drogi, ponieważ Bał się odbioru społecznego, jak społeczeństwo może wpłynąć na jego bohaterów. Tutaj odwołuję się do filmu z punktu widzenia nocnego portiera. Czy miała pani kiedyś taki strach, że właśnie odbiór społeczny pani filmów może jakoś zranić bohaterów?
Nie. Poza tym zawsze pilnuję jednak tego, żeby bohater był pokazany tak, jak on sobie to wyobraża, jak on chce. Dla mnie najważniejsze jest właśnie to, jak bohater też chce być pokazany. Oczywiście ja go pokazuję przez siebie, ale jeżeli powie mi, że nie wiem, nie pokazuj tego, nie pokazuj, jak sobie z czymś tam nie radzę, nie rób tego, nie, nie daj tej sceny, kiedy ja tam się rozkleiłem, to ja tego po prostu nie dam. I pierwszą rzeczą, jaką zawsze robię po zrobieniu reportażu, to wysyłam go, nie powinnam tego mówić, bo tak się nie powinno robić, ale ja to zawsze robię, wysyłam go mojemu bohaterowi i pytam się, czy wszystko jest dobrze, czy w jakiś sposób nie przekroczyłam czegoś, nie dałam za dużo, nie powiedziałam za dużo, nie pokazałam za dużo. I jeżeli bohater mi wtedy odpisze, że tak, jest dobrze, że to jest to, to, no to, to materiał idzie dalej. Jestem w stanie jeszcze na tym etapie coś zmienić, żeby, no właśnie jak mówisz, żeby nie skrzywdzić bohatera. Ale to się mi na szczęście nie zdarzyło. Zdarzyły się zupełnie odwrotne, piękne rzeczy, że dzięki reportażowi jakieś tam osoby pisały, że coś im to pomogło, coś im to dało, zmieniło ich życie, więc jakby to jest ta wartość najważniejsza.
Skoro festiwal filmowy nie, zabra- nie mogło zabraknąć tego pytania, wiem, że to jest chyba jedno z najgorszych pytań, ale ma pani jakiś swój ulubiony film?
A to mam mnóstwo takich filmów, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Ale ostatnio, no, nie ma przypadków, ostatnio gdzieś tam um, fragment filmu Przypadek Kieślowskiego wpadł mi do głowy i pomyślałam sobie, że tak, to jest chyba jeden z najbardziej intrygujących filmów i dla mnie bliskich, ponieważ ja też uważam, że w życiu bardzo wiele zależy od przypadku, od łudu szczęścia, od tego, jakich ludzi spotkamy na swojej drodze, w jakich sytuacjach się znajdziemy. Więc jakby ten film rzeczywiście jest, jest dla mnie ważny. Ale jest bardzo dużo filmów, więc tutaj zabrakłoby nam czasu.
I na zakończenie chciałbym zapytać panią, jakie ma pani plany na przyszłość, marzenia, ambicje?
Bardzo wiele filmów chciałabym jeszcze zrobić, bardzo wiele dokumentów, bardzo wielu wspaniałych ludzi poznać, bardzo wiele pięknych miejsc na świecie zobaczyć, więc drugie życie by się przydało.
<laughs>
I wehikuł czasu też czasem. Dziękuję.